No nie wiem, czy tutaj trzeba coś dodawać. Mianowicie, jeśli weźmiemy pod uwagę to, że nasz mózg to w osiemdziesięciu procentach jest tłuszcz i um, wszystkie nasze organy do, do prawidłowego funkcjonowania potrzebują jako podstawę tłuszcz. Najlepszy tłuszcz, ale ja mówię najlepszy, jedyny tłuszcz, to jest właśnie tłuszcz pochodzenia zwierzęcego, tłuszcze, nas, tłuszcze nasycone. Kochani, e, zrobili nas totalnie w bambuko, mówiąc nam, jak strasznie złe są tłuszcze, e, szczególnie pochodzenia zwierzęcego. No i jest efekt taki, jaki jest. Jakby się tak człowiek czasami przyglądał i patrzył się, no to generalnie e, ludzie zatracili zdolność abstrakcyjnego i krytycznego myślenia. A co myślicie, dlaczego?